Dobra, możesz się odzywać jak coś. Martin, przywitaj się. Przywitaj się.
No wiem.
A mocniej, głośniej. Patrzcie, hop. O kurde. Jeszcze raz, żeby mi się nie udało. 3, 4, 5, 6, 7.
Subskrybujcie Przemka.
Dzięki.
No tak nawet przejeżdżać, ale nie przejeżdżam.
O kurde, sorry. Ja nie lubię tych reklam. Opa. To jest najfajniejsze, że reklam nie ma. To mi się uda za pierwszym razem pewnie. Bo ja też umiem na pamięć. Martin, ocenisz później.
Co?
Dawajcie łapki w górę, bo Martin cały czas daje. Patrzcie, za pierwszym razem mi się to uda. Jak? Za pierwszym razem. Patrzcie. Lecę.
5 łapek i nowy film.
No, tak jak Martin powiedział. Ale jak nie będzie przez tydzień, to włączam nowy film. O kurde, widzieliście? Muszę od nowa. Hopa, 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 hopa. Hopa, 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 hopa. Tararararara. Martin. Martin. Martin, odezwij się.
No? Halo?
Dobra, włączę to, żeby było łatwiej. Jak Martin kiedyś do mnie przyjedzie i zagramy razem film. Ale z naszymi twarzami.
Może nagramy live'a.
No dobra, nagramy live'a. No czemu mi się to nie udaje? O, dobra. 2, 3, 4, 5. Na tym to przejdę za pierwszym razem. Bo to pomaga. Jak chcecie wam, żeby wam ułatwiło, to dajcie se na to. I wtedy jak to macie wyłączone, to dajcie to. To wam pokazuje, ile macie już tego. Na samej górze macie, ile przeszliście.
I subskrybujcie, żeby być na bieżąco.
No, to teraz powiedzcie, jaki będę musiał gry ściągnąć.
Już.
Albo będę musiał, czy będę musiał ściągnąć tak.
Idę skończyć.
Czy będę musiał ściągnąć? Poczekajcie, poczekajcie, proszę, proszę, poczekajcie. Tą niby najmodniejszą grę, czyli... Jak to się nazywało, Martin, powiesz?
Ale jaka Call of Duty?
Nie, nie Call of Duty. Co ty masz Call of Duty? O, czekaj, tu będzie, o, Brawl Stars albo
Critical Ops? O to ci chodzi?
Albo Critical Ops, tak jak on powiedział.
Nagraj Critical Ops.
Dobra, dacie dwie łapki, to nagrywam Critical Ops, ściągam, a jak dacie trzy, to ściągam Brawl Stars, albo jak jedną dacie, to ściągam Brawl Stars. Dobra, no to dzięki za filmik i do widzenia.